Mam nadzieję, że już jesteście, bo jak was nie ma, to się obrażę. E, co dzisiaj robimy? Dzisiaj zrobimy sobie parę osiągnięć w Age of Civilization dwa. Mam ostatnie parę osiągnięć i ja muszę je zrobić. Ja nie wiem, ja mogę płakać, ja mogę, nie wiem, wszystko zrobić, ale ja muszę zrobić te trzy osiągnięcia. Wow, o, Bikim ma live na żywo. Nie, no kurde, nie spodziewałbym się. Zobaczcie, no nie? Nie, to jest Age. Age of Civilization dwa. Bardzo fajna gra, w ogóle wam polecam. E, zrobię tylko, wiecie co? Zrobię jedną bardzo ważną rzecz, bez której świat się załamie. Wrzucę linka tam, gdzie się da. Powiem wam tak, zostały mi trzy osiągnięcia. Australio-Węgry, nie Austro-Węgry, tylko Australio-Węgry. Imperium Rosyjskie i Japonia. Australio-Węgry. O, witaj, siwy ziomie. Co tam masz do pokazania? Pokaż mi swoje towary. Eee, co ja miałem zrobić? A, miałem to wysłać tam, gdzie mogę. Tak. Najlepiej, pamiętajcie, jeżeli robicie live'a, wysyłajcie go gdzie możecie. Dobra, czas zrobić coś strasznie hardkorowego. Czyli poświęcić parę godzin życia na Age'a. Eee, aha, zapomniałem, przecież muszę armię sobie zlikwidować. Powiem wam tak, gra, gierka fajna, ale minusem jest to, że mało osób w to gra. I minusem jest to, że przez przypadek skasowałem obie Ameryki i trochę trudno mi się gra. Eee, tu się kiedyś bawiłem. Musimy zrobić Imperium Rosyjskie bez żadnych cheatów. I boję się, że gra może uznać cheatem wszystko. Bo tu, napra- tu naprawdę może być wszystko. Ja już się raz przekonałem. Zrobiłem Imperium Osmańskie i nagle e, mi ten... I nie chciało mi osiągnięcie ws- wskoczyć. A za chwilę się popatrzcie. Imperium Rosyjskie. My mamy tylko pięćdziesiąt procent jak na razie Imperium Rosyjskiego. Będziemy musieli Tuwę. Ja bym Tuwę jako pierwszą e, zjadł. Ja bym ją po prostu dał im ultimatum. Dołączasz albo wojna. Bo akurat to jest najsłabszy kraj, jaki znam. Dlatego bardzo chętnie go sobie zjem. Nasz Putinek ukochany. Witaj. E, Związek Radziecki już zrobiłem osiągnięcie. Zrobiłem bardzo dużo osiągnięć, ale jedyne trzy to Japonia, którą też chciałbym zrobić.
Japonia, Australia, Węgry i coś tam jeszcze. Dobrze. Ja bym się szykował na Estonię. Jakby co, mogą być lekkie lagi, bo chyba tak. W Madagaskar wszyscy się chcą wbić. Wszystkie armie świata do Madagaskaru płyną. Nie pytajcie. W ogóle Izrael jest na Madagaskarze. Nie wiem, dlaczego Izrael jest na Madagaskarze, ale dobrze. Jak Żydzi tam chcą być, to niech sobie tam będą. Minusem jest to, że Rosja jest taka duża i trochę trudno będzie mi armię tutaj zebrać, bo jak jest kraj mały, to chociaż armię ma sporą, bo po prostu łatwiej ją zebrać. A tu tak no niestety nie jest. Ty masz Civilization cztery? A istnieje coś takiego? Tylko A O C dwa. A kurde. Polecam ci Age'a, naprawdę fajna gierka. Trzeba się przyszykować na Estonię. Wiecie co? Dam Tuwie e, tego ultimatum. Dołączasz albo cię niszczę. Po prostu dla nich i dla mnie będzie to lepsze. I pyk. No. No i mamy. Tak się właśnie zbiera kraje. Ja sobie go tam zasymiluję. To nam będzie potrzebne do Imperium Rosyjskiego. E, Gruzja i te wszystkie jakieś dziwne małe kraje. No to tak. E, Gruzjo, ja mam do ciebie sprawę. Ty chcesz do mnie dołączyć, czy ja będę musiał cię atakować i ci Abchazję odebrać? Będę cię musiał atakować. E, ale, albo wiem. Azerbejdżanie. Czy ty chcesz być tak miły i zaatakować dla mnie Gruzję? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli sobie... Ludzie, jeszcze jedna łapa i Bikim nagrywa odcinek. A właśnie! Pamiętajcie! Jeżeli ktokolwiek to ogląda, bo takie live się słabo ogląda. Tutaj macie taki film, no nie? Jest dziewiętnaście łapek. Jak to dobijemy, to Flasher będzie miał co robić, bo daję mu odcinek. A to będzie najprawdopodobniej chowany z tego. Chowany z, z, z zamku. Nie pytajcie. Więc dajcie sobie, dajcie mi tą łapkę i będzie, będę szczęśliwy. Tam parę łapek trzeba wbić i po prostu będzie następny odcinek. A następny odcinek będzie naprawdę spoczko. Więc jak wbijecie tam dwadzieścia łapek, to się ucieszę. W ogóle sto dwa wyświetlenia, bardzo dziękuję w tak krótkim czasie.
Tywały do ciebie, no.
No to co, lecimy sobie dalej. Imperium Rosyjskie. Nie chce mi się tego robić, ale wiem, że muszę to zrobić. Dobrze, droga Estonio, wojna.
Dobrze, i tu od razu zrobię... A nie, jak do Tallinu się wbijemy, to tam jest port. To ja bardzo chętnie z niego skorzystam. Dobrze. Wysłać tam trzy tysiące żołnierzy, niech się tam zajmą. Dobrze, niech wracają. Droga Estonio, czy ja mogę cię całą? Tak, mogę cię całą. Bardzo dziękuję, Estonio. Czy ja cię nie mogę zasymilować? O ja. Powiem wam tak, nie chce mi się tego robić. Dobra, robimy sobie troszkę inną grę. Zagramy sobie w Minecrafta. Dlatego będę musiał zmienić tytuł. E, XDcraft ze znajomymi. Pewnie. E, ja nie mam znajomych. A XDcraft fajny serwer. Polecam serdecznie. Czekajcie, będę musiał na Minecrafta przestawić. Eee, po, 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 po. Co miałem kliknąć? A, Crystal Launchera. Czy ja mam takie problemy z pamięcią? Eee, po, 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 dlaczego? Dlaczego ja nie pamiętałem, żeby to kliknąć? Ej. To było dziwne. Dobra. Eee, linki do filmów, proszę. Kunolis dobre zwierzę. Każdy to wie. Jak ja mam lagi, ja nie mogę mieć lagi. To było dziwne. Dobra. Eee, linki do filmów, proszę. Aha, ty, nie wiem, co się dzieje. Eee, za chwilę się to pozbędę. No dobra, teraz powinno być lepiej. Kunolis dobre zwierzę. No dobra, teraz powinno być lepiej. Kurde, live swój ogląd oglądaj na telu, bo czat mniej wyłączony jest taka opcja. Na telefonie, no mógłbym, ale powiem ci tak. Tak szczerze. Dobra, zużyjesz tą baterię. Proszę, oglądam. Tylko musi mi się załadować. Dobra, chyba się załadowało, więc teraz będziecie mieć na chwilę. Na chwilę będziecie mieć ciemny ekran, bo muszę sobie Minecrafta włączyć.
A póki włączam Minecrafta, żebyście nie widzieli mojego hasła i ble ble ble. Dobra, i teraz pyk. Aha, zapomniałem, przecież przy borderze się bawiłem. E, kurde, nie do Paco, do Michaela. Dobra. mister Michael. Michaelu, taki teren wystarczy. Nie mam pojęcia, gdzie my jest. O kur... Już było całą wyspę brać. E, witaj Zero. Jezu, Michael, było całą wyspę brać, a nie tak po kawałku. Poza tym, że tu jeszcze jest ogrodzenie. Siema. Mike. No. Michael, chodź tu, grubasie. Jezu, kurwa, Zero. Ja pierdolę, jak ty coś pierd... Nie dziwne, nie wiem, dlaczego mnie ścina. To nie ma prawa ścinać.